Mam fajny sklepik dzisiaj.
Ja tak. Jest.
Rozdajemy klucze? Nie, dajemy. Ja bym klucz.
Rozwijamy, nie dajemy. No nieźle. Patrz, to mam karnet, mam karnet, kupiłem karnet.
Boss.
Brawo. Good job, jestem z ciebie dumny.
I mam Tora. No way, mam skin Tora. Ej, dobra.
Kintora? Ja odblokowałem tego Mega Knighta i on nawet spoko jest. Znaczy no... Wiesz, o co chodzi.
Kim ty jesteś?
Dawaj te klucze, bić się chce. Kanioś, Kaniu.
O, Olek. Dawaj klucza.
Kienia.
Orka, orkala. Ucinia. Bombardilo, roko. Orkala.
Nie, to oddaję kilo.
Co brat gawędzi? Kiedy ten event w Steal Brainrot ma w ogóle być?
O! Event Brainrot.
Meishi. No znaczy no, update ma być nowy.
No był wczoraj jak.
Meishi. Ale no... Nie dogadaliśmy się.
No właśnie, nie dogadaliśmy.
No i co ty mnie bijesz i tak mam czachę? I tak nie zrobisz. <laughs> Ale chwilka napisał.
<laughs> Ej, to majstry może być dumny, pisał wczoraj, że na tych latach dostałeś.
Co?
No ten majstry może być dumny, bo wczoraj napisał, że liczysz na tych latach i dostałeś.
No. Boss.
Nos, a nie post.
Nos z niego, dobra, rozdajemy w końcu.
Daję. O, wczytuje mnie w końcu.
Jaki tryb pierwszy M S?
<laughs> M S, dobra, dobra, to Kit P V P, chłopie.
Pewnie będzie anarchia albo kit.
<laughs>
<laughs> Ta będzie kit P V P albo jakiś inny tryb, albo anarchia.
Kit P V P.
<laughs> Ja.
Son la señora, cappuccino assassino, li li li, la li la,
No rel, Skibidi, masz akurat z tym rację, że nikt na tym kicie nie gra.
Ej, zapomniałem właśnie, że tu nie ma sprintu, chłopie.
Ja? Ale jak, ale jak nie mam sprintu?
Co? No, chłopie, w tym Fortnite nie ma. W tym, chłopie...
Aha, dobra.
Serio nie ma sprintu w tym Fortnite?
No bo to jest, chłopie, sezon... Sezon drugi, chapter... Znaczy sezon... Sezon czwarty, chapter yy, drugi.
Mhm.
Serio? Aha, dobra. Przecież to jest jakieś gówno ten sezon.
Jakie gówno?
Serwer.
To masz, chłopie, Ironmana.
Serwer. Znaczy serwer, bo sezon.
No to jakieś gówno, to jest jakieś, jakieś supermoce tam są.
No.
No,
To jest najlepszy, chłopie, sezon, jaki był.
A, dobra.
specjalne, to jest specjalne.
Ale który? No, Battle Royale czy co?
No Battle Royale.
Royal.
A, o.
Jakby była, jakby była reaktywacja, co on dał? Yo, boss.
No ile on tego, bo mi się E Q kończy, mi się miejsce w E Q kończy.
Ej, gdzie ją?
Mało tym napisał. No way.
<laughs> Mało.
Mało. Znaczy, no miałem ma rację, żeby nie było.
Ej, bo mało. No racja, Matera anarchia, no to dobra, idę się bić.
Ej, powiedzieć ci coś?
No co?
Nie, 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 no name.
Nie rób mi takich niespodzianek niemiłych.
Dobra. Ja owę tak gówniane D P I, chłopie, w tym.
Dobra, Kaczy, chodź tu do mnie.
Ale otwieram skrzynki. Jak będziesz ze mną otwierał, jeszcze uzbieramy mi troszkę odłamków, to pójdę tam do ciebie.
A, bo ja muszę to otworzyć, ale to już później otworzę. Nie chce mi się teraz, tak szczerze.
Bo...
A, sportowa ta strzałka.
O... Mm, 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 mm. Wiem, połowa tego streama będzie przeznaczona na otwieranie skrzynek.
<laughs> A, bo ty też masz live'a.
No, tak.
Na czym masz? Na TikToku czy na YouTubie?
No, nie wiem, zgadnij jak coś. O B S, to dużo mówi za siebie.
Nie wiem, TikTok. Na O B S-ie możesz z TikToka robić.
Ale no O B S się nie opłaca syty.
Wiem, do TikToka jest lepsze to TikTok Studio, czy jak to się nazywa.
TikTok Live Studio.
A, no, to chyba, że tak.
I co jest?
Nikogo nie ma na tej strefie. Każdy na eventowej siedzi.
Chyba, że idziemy...
Mega big.
Chyba, że idziemy...
Będą dwa staki do eventowej, ale big.
Chyba, że idziemy narypić tą eventówkę.
Hm.
Czy po co na eventową na razie? Na razie się nie opłaca. Jeszcze za chwilę polatam, jak nikogo nie będzie, to nie no, jest tu ktoś.
Czaszki nie mam.
Wieloryb Mateusz jest na przed około bezelek. Siedem osób jest, dajcie lajka wszyscy.
Bez kitu, dajcie, dajcie. Daj.
Żulenie. To zawsze wychodzi, dobra.
Daj to.
Chodź na eventową, w sumie tak tu się nic nie dzieje na razie.
No o tym mówię.
Idź muszę.
Tylko że znowu muszę chować tą głupią elytrę, kilof i tam.
No ja też to chowam teraz.
I torbę. Tylko ja sobie otworzę to, zrobię sobie tego.
Już nie pamiętam, gdzie ja co miałem. Nie, pierników nie używam, to mi się przyda. Siema, siema Marcel. Ech, torba też mi się nie przyda za bardzo. Co ja tu miałem? Mi eventówek brakuje.
A jakich ci brakuje?
No nie wiem właśnie, co ja nie... Ja nie wiem, co miałem, a co nie miałem.
Klipa zrób i zobacz.
Nie. Ja nie wiem, co ja pod piątką miałem.
Wchłaniacz.
Córkę pod...
Ja mam pi- ponad pięć seków odłamków.
Milutka atmosfera. Dobra, teraz się upewnić, czy nie wziąłem mi z klikiem tej czachy.
<laughs> Jakbyś wziął czachę.
To beka ze mnie, to bym już nie szedł.
No, tak samo jak ja chłopie skoszowałem szalkę z czachą przez przypadek.
<laughs> Nos.
Ale to boli, to boli.
To boli trochę. Jak, jak bubl wywaliłeś miecz do kosza.
No na tamtej edycji dwa osiem, dwa tego czwórkę. Trochę bolało. Oj, odłamki. Najlepsze jest to, że ta edycja trwa ile z miesiąc ponad. I tu chłopie nadal nie mają full perków niektórzy, nie?
No ja też nie mam i co?
No ja też nie mam.
<laughs>
Ale o to mi chodzi, że że to
Fryderyk Fazber. Jeden. Ty, no się, nie dominuj tak. Kurde, ja Ewę nie mam, zapomniałem.
Bubel daj klatę. Nie dajcie żadnej klaty.
Bosie.
Mam tylko jedną.
Aha, to nieźle.
A nie, w sumie mam dwie, bo zdropowałem jeszcze jakiegoś frajera.
Nie no, koza po dru... znaczy klata po drugim, nie wiem skąd oni się biorą. Siema, Mikuś.
Dobra, mam siódme obrony.
Później po, po live już będę robił tą obronę. Na razie się nie chce. Tak pewnie tra- nie trafię żadnych odłamków z tego.
To, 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 to. Jak ja mam mało totemów.
Ja mam dziewiętnaście już. Odłożyłem połowę Ewę. Znaczy nie Ewę, tylko wiesz.
W sensie...
W sumie ja nawet nie wiem, co ja odłożyłem. O, Mateusz, dominacja kipa.
Ja poczekaj chwilę. Mateusz dominacja ekipa.
Ale ja mam downa, trafić nie umiem.
To masz wylew niedawno.
Co?
Masz wylew niedawno.
No, to też jest bardziej prawdopodobnie. Siema, Julia.
Uuu, Mixon. Mixon.
Aj, aj, Dark, nie lubimy się już.
Ale iDark to frajer. Przecież iDark to wyczekuje jak coś. Jak ty padasz, on ci się wkleja w plecy. Ja z nim gadałem na D C K, on powiedział, że nikt z mojego klanu ma go nie bić. Jak coś. Ja nie wiem, czy ja się tam po prostu nie idę dla rankingu. Już mi się nie chce tych letnich zdobywać, tak szczerze.
Ale chcesz one v one, ale na czym, Julka? Ty, bo ja Ewę nie mam. Jezu, ale mam wylew z tymi lodowymi.
No bo nie masz binda.
Ale jak na kipie czy na zwykłej strefie?
Idź na klipy, nie chodź na zwykłe.
Wiem. Na zwykłej to odpały chodzą.
Bo jak się... No kom komary. To jest najgorsze. Ej, dobra, jak coś? Ten def. Ej, dobra, bo on mi daje lodową na koksa, to jest jednak boss.
Co ty mnie gonisz? Ty nosie. Nie dominuj tak. Kip, no dobra, to chodź lewy górny mapy. Tylko na co ty chcesz iść? Na fulla czy bez jakiejś części?
Ech. No to nosie ten syn def. Jesteś lewy górny, idę tam. To mi powie, że jakimś frajerem.
Ale nie. To...
Ten frajer nie ma premki.
Ale nie wyzywaj go. Jak on ma premkę, idioto. Czemu ja mam takie lagi nagle? On mnie didosuje. On mi daje ataki DDoS na mój komputer. Czy router.
On idzie na perma.
No dobra, bez webów i wchłaniacza nikt tak nie gra. Tego, to ten wchłaniacz mogę nawet wywalić, jak chcesz.
Ja mam dwanaście wchłaniaczy. Nie, dobra, i on gra na weby.
Chodź lewy górny.
Widać, że to jest syn def.
Nos.
Jak on na weby gra. Dobra, wiesz jak ja zagram? Ja mam tysiąca. O, proszę.
<laughs> Weź mnie nie bij. Co ci to da?
Paweł pierwszy.
O, to jest ten frajer.
E, Flak, weź chwilę poczekaj, bo ja muszę, muszę mi się załadować. Chodź za mną, chodź za mną. Chodź.
Plecy mać. Nie. Gdzie ty jesteś?
Do góry. No dobra, żyjesz. No nie bij go, idioto.
Co ty z nim on idziesz?
Ciebie zabiję zaraz. No ja z nim mam biła idę.
Temu, ale z tym frajerem bez premki?
Nie bij go. Chodź. Idź.
Nie, ja tu stoję, jakby ktoś się wkleił w plecy.
Weź tego F M Bobra.
Dobra. O, nie potrafię trafić też.
Czy, czy mi się wydaje, czy ty dajesz lodową na koksa?
No.
Ty żyjesz czy co? Dobra, dobierz się. Ty masz downa chyba.
Dał ci lodową na koksa.
Wiem. Minus czterdzieści osiem. No ale nos.
Dobra.
Zabiję go po pierwsze.
Jest. W końcu mnie wczytał do tej gry.
Czego?
Co?
Do czego?
No to retraka, chłopie.
Ej, Darka zabiłem jednym killem. Nie możesz, debilu, na kozie z nim jestem.
A! Tego nie widać.
Nie no, klątwa, czemu ta klątwa nie działa? Hej, Mercedes, masz bana, no way.
Spoko, to nawet na live jest. To możesz tam próbować, że tego nawet nie widać, idioto.
A ja bym się bał jak coś. A ja bym narobił w gacie, że mam bana.
Już mam ba- ja już mam kakę w gaciach. Co ty chcesz? No Jezus.
Bij mnie tym Mateuszem.
No co ty mi ciarkujesz, frajerze?
Łebuj dalej.
Ja też mam live'a jak coś. Tylko ja, ja robię z Fortnite.
Dobrze.
Boż!
Jezus. Elo. Bubel, weź mi, weź mi tą fankę z pleców. Ja jestem po fullu i... Widzę cię. Weź mnie na kozę. Weź mnie.
Boż. Ha! Daj, ja łebuję. Aha.
Nieźle, że tu są ghosty.
Nie daję loda łeba.
To jest taki nos. Dobra, tym wielorybem idziesz mi tego bana dać, czy nie?
Ja się łebuję jak coś, jak on pada, to ma przewagi.
Wiem. To nie ma w ogóle przewagi, to on zawsze łebuje.
Nie, on ma przewagę, ale to nie zawsze.
Co jest ich wynikiem? Monumentalny movement, każdy tu jest zawodnikiem.
Zabiję go.
Nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz B T M O, masz w jedną stronę bilet.
Goń mnie, poć się dalej tym wielorybem. A, to iDark!
Teraz się ja jestem bober jak coś. Ej, zawebuj się, zawebuj się, zaufaj mi. Ej, po, zamknij łeba, po, zaufaj mi.
No, załebowałem się.
Nie, nie dostał tej różdżki. Czy dostał?
Nie.
Jeden ładny flag.
Weź go.
Wziąłem go na klatę.
Ale flag.
Dobra, ja się wywalam, bo nie mogę się
Jakub.
Nie zahamuję na chwilę, suko.
Jakub.
I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz B T M O, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę.
Ej, Zajdarka to jest.
Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile.
Kurde. Skubany. Zagram na Wokeza. Osiadło. <laughs>
<laughs> Wockus taktik. Ręce gra. On wraca na bita.
To gra?
Ręce.
Co to za typo?
To jest ten ręce z tej gry.
To się mi w plecy wkleił.
Zabijam?
Wie, a, iDark mnie zabił.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz B T M O, masz w jedną stronę bilet.
Tu jest, ja wiem.
No, jakaś cofka była chyba serwera teraz. Możliwe bardzo.
Idziemy, bo berły tylko po...
F T P to jest fuck the police. Ja mam parę sposobów, by nie dać się złapać im. Od gnoja mam wpajane to, że z nimi mamy beef. No face, no case, na mnie maska to jak Scream, yeah. Pojebany algorytm, co week nie jestem trzeźwy. Parę chłopaków z miasta, my to nie dzieci z Bullerbyn. Nie ma miejsca na spanie, napierdalam bez przerwy.
Kulu.
Ja zarzucam ten lek, by koić swoje nerwy. Jumping on a jet jak Pluto, bo Ballin' out, koniec gry, rzucam za
Dobra, jestem. Musiałem odpisać komuś.
Robią ci z góry, co jest ich wynikiem. Monumentalny movement, każdy tu jest zawodnikiem. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę.
Łosia, nie dominuj tak.
Twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę.
Wow.
Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
Jeśli trzeba coś załatwić, wiem, że mogę jechać z bratem. Powiedz tylko coś nie tak,
Nie wiem, nie chce mi się tak szczerze. Nie, kolce jeszcze do drugiej biorę. Nie wiem.
Ja tak samo zrobiłem też
Ja tak rąk nie mam.
Jak bolid robię deszcz i pierdolą mnie zera. Jak Sonic Bunny spin nie obchodzi mnie ściera. Mówię od serducha, uczucia to wena. Ride with my boys i doceniam każdą chwilę.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko.
Yo, sto sześćdziesiąt osób. Warto wbić.
Twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę.
Cios. Dentista kurzy.
Twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
To jest ten, co się tak z Drizzy lubił?
Ta.
A, dobra. <sighs>
Nie wiem, czy na topkę nie dam klaty. Bo- Którą własne, właśnie własnoręcznie zrobiłem.
Własnymi rękoma. Już całe były brudne, całe w pocie były.
Ja nie daję na koks. No. Ale mi się ręce zatrzęsły. Bez beki.
Jakieś, kole... Jakieś misiaczki tu się biją.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko.
Oj, kocham podwalać kile.
No choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile.
Będę pierwszy?
Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
Oj.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
No jestem.
Okej.
F T P to jest fuck the police. Ja mam parę sposobów, by nie dać się złapać im. Od gnoja mam wpajane to, że z nimi mamy beef.
Chodź się bić, poręd, porędzik.
Co jest?
Scream, yeah. Pojebany algorytm, co week nie jestem trzeźwy. Parę chłopaków z miasta, my to nie dzieci z Bullerbyn. Nie ma miejsca na spanie, napierdalam bez przerwy. Ja zarzucam ten lek, by koić swoje nerwy.
Nie.
Jumping on a jet jak Pluto, bo
Miałem gorszą sytuację i tak się wywalił.
rzucam za trzy jak Pippen. Ciekawe, co robią ci z góry, co jest ich wynikiem. Monumentalny movement, każdy tu jest zawodnikiem. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę.
Mm.
Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O,
Nie, nie, Pulu jest. Ale ty nie chodź na lepsze
Boże, na narratora włączyłem.
Nie, dobra.
F trzy plus B to jest.
Jak cofnąć?
F trzy plus B. A nie.
Ale co on włączył, co?
Narratora. Nie, nie pamiętam, która to było.
F trzy B chyba.
O, już.
Nie, to były hitboxy.
Nie, bo hitboxy chciałem włączyć, bo biłem tego.
A po którym są hitboxy?
F trzy B.
F trzy plus H?
F trzy plus B.
F trzy H e, odświeża ta.
E.
Chyba jakie hitboxy to masz F trzy B.
Ta hitboxy masz pod, e, pod H. Ja mam pod H, a ty?
Hmm.
No ale nie
<laughs>
<laughs>
to jest jakieś specjalne.
Co? No widzisz, mam tu hitboxy. Mam hitbox on na moim Doomsday.
Fajnie.
No przecież ty masz niewidzialne hitboxy, nie? Ty masz takie specjalne.
No, normalnie.
No ale na, na Domsdayu też masz taką opcję, żeby ukryć.
Ty, co ty się tak pocisz na mnie? Kręć się dalej.
A nie za bardzo mu się ta głowa kręci?
A ja nie wiem.
Lodową mu daj.
Ty, co ty tak długo zakładasz te totemy? Ej, teraz zauważyłem, że ten totem, że ten typo na totemie ma taki wielki nos.
No way.
No i się wzięli na kozę. Czek nie mam teraz. To mnie bije. Ej, bo nic nie mam.
Łeby, łeby zostawię.
Masz.
Ja nienawidzę tego.
Gdzie jest?
Nie, ale chill. Co ty mi...
Imagine stawiać, imagine stawiać łeby jakoś.
Nie bij go, no.
Nie bij go, no totem mój zbiłem, idioto.
Idioto.
No ja mu totem zbiłem, Ej, bo go zabiję, tak nie wiem,
To po co się wklejasz, jak go zabijam? <sighs>
Wow, w końcu mnie wczytuje i pewnie mi znowu wyskoczy błąd. <laughs>
Ale co ty robisz? Znaczy, ale przez co? Przez live'a, czy...
Nie.
Czy tego twojego Fortnite'a O G z, jak, z jakichś chińskich stron pobierasz?
Nie jest chiński działa, H P, normalnie działa.
A jak się nazywa ten mod, żeby
Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
To sześć surfaków masz.
Tak, surpak. No more bober.
I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
Później ci to wyślę. Orędzika już zabiję. Bober.
A to nie za wcześnie trochę wziąłeś ci sierści, kolego. To jest taki frajer ze stremki.
Nie bij go.
Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
Nie, dobra, dzieli się na koło.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi
Ej, bo ja żadnych hewe nie mam.
Ja też.
Oj, problemik. Środek. Ja rąk nie mam.
Jakbyś wytrzymał jeszcze trochę sekundy.
Minus pięćdziesiąt dwa. <sighs>
No.
Dobra.
Nie, i on łebuje
Tyle na dzisiaj. Dzięki za streama. Miło było. Elo. Jezus. Idę do Forena, piszę, żeby mi nadał ity w końcu.
Debilu, ja mam jeszcze.
No, to wszystko, co powiedziałem, to było ustawione. No. Jak się statystyki sprawdza?
Jeśli trzeba coś załatwić, wiem, że mogę jechać bratem. Powiedz tylko coś nie tak, to zjedziemy cię jak szmatę. Skład nie zmienia się od lat, znamy każdą swoją wadę.
Ej, weź się pożegnaj.
Bo lojalność każdy z nas stawia wyżej niż wypłatę.
Dobra.